Hejo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zabawki nakręcane do kąpieli. Od dłuższego czasu jesteśmy w posiadaniu kaczuszki, zabawki nakręcanej do kąpieli, którą kupiłem w Kauflandzie za 9 zł. I po pierwszym użyciu bardzo mnie zawiodła. W sklepie nakręcała się bardzo dobrze i to miało prawo działać. Lecz po pierwszym zetknięciu z wodą opadły jej siły i woda przez śrubki, jak i przez szczeliny zaczęła wpływać do środka i kaczka zaczęła tonąć. Pomyślałem, że to może wadliwy egzemplarz, że Kaufland może mieć zabawki słabej jakości. Okej, zamówiłem kolejną i tym razem w kształcie pingwinka, który także jest nakręcany. Pierwszy raz zadziałał super, ale po drugim użyciu stało się to samo, co z kaczuszką. Także tonął i przestał pływać. Z samych zalet można dodać to, że te zabawki naprawdę ładnie wyglądają. To samo sprężynka od nakręcania. Szybko się zużywa i zamiast te zabawki pływać i sprawiać radość dziecku, szybko idą na dno. A czy wy macie jakieś doświadczenia z takimi nakręcanymi zabawkami do kąpieli? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach tam poniżej. Ja osobiście tych zabawek nie mogę wam polecić. I to by było wszystko w tym odcinku. Ja wam wszystkim bardzo dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Pamiętajcie, żeby odwiedzić social media. Tu macie Instagrama, tu macie Facebooka. I do zobaczenia już za tydzień o godzinie 14 w sobotę. Pa!